Mówicie Bogu, co kryją wasze serca, który święty jest dla was ważny w naszej ojczyźnie. Mówicie, że z wiarą przyjmujecie wolę Bożą i oddajecie świętemu Andrzejowi cześć jako głównemu patronowi ojczyzny. Mówicie Polsce, że czujecie się za nią odpowiedzialni i pragniecie jej pomóc, przywołując pomocy z nieba przedstawiennictwo świętego Andrzeja. Mówicie naszemu narodowi polskiemu, że w kulcie świętego Andrzeja jest nadzieja na lepsze jutro w Polsce. Mówicie tak Polsce i narodowi, bo z wiarą przyjmujecie jego proroctwo wypowiedziane w roku 1819. Powiedział wtedy: gdy będę głównym patronem, Bóg w miłosierdziu swoim wywyższy Polskę i stanie się siłą duchową dla innych narodów.